Olimpiada jeszcze nieskończona, a my mamy już 22 medale, gdyż aż 7 zdobyli już bokserzy, tylko nie wiemy jeszcze jakie. Finały boksu przed nami, a więc rekord ustanowiony na igrzyskach w Rzymie jest już pobity, a grają jeszcze nasze panie o brązowy medal z reprezentacją Rumunii. Polki po prawej stronie ekranu. W tym decydującym spotkaniu nasze siatkarki zagrały z niesłychaną werwą i ambicją, a przy tym mądrze taktycznie. Doskonale wypadły zarówno w ataku, jak i obronie. Przewaga biało-czerwonych dziewcząt była przez cały czas wyraźna. We wszystkich setach. Pierwszy wygrały do 7, drugi do 6, w ostatnim straciły tylko 8 punktów. Tak został zdobyty ten 23. medal. Już pewne jest, że zajmiemy miejsce wśród największych potęg w nieoficjalnej punktacji olimpijskiej. I jeszcze na pożegnanie z siatkówką obejrzyjmy sobie kilka zwolnionych zdjęć. Trzecie miejsce na olimpiadzie, druga pozycja w Europie to ładne osiągnięcie mistrzyń serwisu i wystawy. Judo po raz pierwszy na Igrzyskach Olimpijskich, a może i nie ostatni. Choć włączenie tego sportu do programu igrzysk było bez wątpienia ukłonem wobec gospodarzy. Judo narodziło się właśnie w Japonii. Japończycy liczyli na złoty medal. Oto właśnie walczy ich bożyszcze, zręczny jak pantera Kaminage. Obezwładniał swoich przeciwników z zadziwiającą łatwością. Ale był jeszcze Holender Gesink. To ten wysoki, potężnie zbudowany. Z ogromnym niepokojem obserwowali Japończycy jego walki. Też górował nad rywalami. Cała Japonia z drżeniem serca czekała na rozstrzygający pojedynek Gesinga z Kaminage. 50 milionów przy telewizorach i radioodbiornikach, a w hali tylu, ilu mogło się zmieścić. Jedyny w swoim rodzaju rytuał towarzyszący walkom. Cóż, Gesink był niepokonany, dla Japończyków klęska narodowa. A teraz należą się komplementy męskiej drużynie naszych gimnastyków. Przed rokiem nie myślano poważnie o wysłaniu ich na olimpiadę. Tymczasem zajęli 5. miejsce. I oni mieli swój wkład w nasz dorobek punktowy. Mikołaj Kubica w skoku przez konia był w klasyfikacji indywidualnej 13.
A to jego brat Wilhelm, jeden z najmłodszych i najlepszych w drużynie. Specjalną ilość metrów taśmy poświęciliśmy popisowi najwszechstronniejszego gimnastyka olimpiady. Znakomitemu Japończykowi Endo zdobył złoty medal w wieloboju gimnastycznym. Arcymistrz w ćwiczeniach wolnych. A teraz Endo ćwiczy na drążku. Skok z trampoliny triumfy Amerykanów. Skakał Andriessen, brązowy medal. Francis Gorman, medal srebrny. Kenneth Zinberger zdobył złoty medal. Reprezentanci Stanów Zjednoczonych jeszcze raz potwierdzili prymat w tej trudnej, a jednocześnie tak widowiskowej dyscyplinie.
Do zakończenia olimpiady pozostało już parę dni. Ogromna większość zawodników ma występy już za sobą. Jeszcze finały boksu i jeździecki Puchar Narodów. W oczekiwaniu na ostatnie akordy odbędziemy krótki spacer dla odprężenia po ciekawej dzielnicy zwanej Asakusa. Tajemnicze obrządki przy dziwnej kadzielnicy w oparach dymu. Któż z nas, przybyszów z dalekich krajów, mógł przeniknąć sens obyczajów i mentalność tutejszych ludzi? Bazary na całym świecie niby niewiele różnią się od siebie. Dostać można było tu wszystko, a przede wszystkim słynne tranzystory. Asakusa obok stadionów była miejscem spotkania zawodników ze wszystkich krajów. Co kupiłeś? Ja tranzystor, a ty? Ja to samo. Co krok coś, czego nie zobaczysz nawet w Warszawie. Asakusa. Targowisko japońskich oryginalności. I wreszcie nadszedł dzień 23 października, finałowe walki bokserskie. W ringu dwie najlepsze muchy, Polak Olech i Włoch Azzori. Zażarte muchy, kąśliwe, szybkie. Żywe tempo walki, od pierwszego do ostatniego gongu. Ani jeden, ani drugi nie zwlekał z atakiem. Włoch był trochę szybszy w akcjach, o ułamek sekundy. Wyrównana walka. O cień lepszy był Azzori. Olech zdobył srebrny medal. Ponadto mamy już trzy brązowe dzięki Grzesiakowi, Walaskowi i Pietrzykowskiemu. A co dalej? Pierw zobaczmy finał wagi koguciej. Japończyk Sakurai kontra Koreańczykowi o trudnym do wymówienia nazwisku. Przewaga Japończyka ogromna. A przy okazji nasza ekipa zyskuje sobie nowe słowa uznania. Walkę w ringu prowadzi Julian Neuding, niegdyś mistrz Polski w wadze ciężkiej, obecnie uznany za najlepszego arbitra całego turnieju. Nasz boks to nie tylko znakomici bokserzy.
I wreszcie pierwszy nasz finał, finał wagi lekkiej, Grudzień i Rosjanin Barannikow. Bokser radziecki to bardzo trudny przeciwnik, szybki, o wspaniałym refleksie i nokautującym ciosie. Grudzień nie stracił ani na chwilę zimnej krwi. Często używał swej mocnej broni, lewego prostego. Lewy prosty, lewy prosty. Czasem poprawiał z prawej. Najpomyślniejsza dla niego była chyba druga runda. W pierwszej i trzeciej trudno było wyłonić lepszego. Sekundant radziecki z trudem zachowywał spokój. Ostatnie chwile walki, ważą się losy, kto zdobędzie złoty medal. Ciężko wypracowane zwycięstwo Polaka. Cenne zwycięstwo. A więc mamy już piąty złoty medal. Znów poprawiamy nasz rekord olimpijski z Rzymu. Tam wszystkich złotych było 4, a tu już o jeden więcej. Zamiast przyjmować gratulacje zwycięstwa, sam dziękował trenerom za znakomite przygotowanie do olimpiady. I cieszył się ogromnie. Zanim wejdzie na ring Jerzy Kulej, posłuchajmy wspólnie naszego hymnu.